Cześć wszystkim, witam Was w serii Konkrety. Z tej strony Dawid Olszewski, a my znajdujemy się na kanale Muscle Power. Bez przedłużania odpowiadam na pytania. Zdecydowanie skłaniam się w kierunku węglowodanów z prostej przyczyny. Trening siłowy działa na systemie glikolitycznym, czyli na systemie węglowodanowym. Próbowałem kiedyś schodzić niżej z węglowodanami, natomiast nie sprawdza się to u mnie zbyt dobrze, więc zdecydowanie węglowodany to jest paliwo, które preferuję. Zdecydowanie uważam, że przerwy powinny być długie. Na tyle długie, żebyśmy mogli się w pełni zregenerować między jedną a drugą serią i na tyle krótkie, żebyśmy całkowicie nie ostygli. Ja nigdy tego nie liczyłem, ale myślę, że moje przerwy są w granicach 2 do czasem nawet 10 minut w takich ćwiczeniach, które wymagają ode mnie bardzo, bardzo dużo tlenu i bardzo dużo skupienia. Więc zdecydowanie uważam, że przerwy powinny być dłuższe i przerwy powinny być na tyle długie, żebyśmy mogli w pełni wykorzystać potencjał kolejnej serii. Jeżeli chodzi o trzy suplementy, to postawiłbym na pewno na dobrej jakości kwasy tłuszczowe omega-3, na witaminę D3 i jeżeli chodzi o jakieś takie suplementy, które boostują performance, to na pewno będzie to kreatyna. Omega-3 ze względu na to, że jest to bardzo fajna rzecz, która wpływa nie tylko na nasz lipidogram, ale również na ogarnianie stanów zapalnych w naszym ciele. Witamina D3 dlatego, że zazwyczaj jest u wszystkich ludzi deficytowa i ciężko ją tak naprawdę uzupełnić z pożywienia, a kreatyna dlatego, że jest to najlepiej przebadana, najbardziej przebadany tak naprawdę suplement, który wpływa na podniesienie naszego performance'u na siłowni, więc to są moje trzy suplementy. Ja próbowałem prawdopodobnie każdego możliwego treningu, z tego względu, że jak zaczynałem, to generalnie byłem typem skoczka, czyli skakałem po bardzo różnego rodzaju metodach treningowych, po bardzo różnego rodzaju splitach. Na ten moment uważam, że dla mnie najlepszą opcją jest trening dzielony, ale trening dzielony na push, pull i legs, czyli taka forma splitu, która osobno zakłada pracę na wypychaniach, czyli triceps, bark i klatka piersiowa, osobno na przyciąganiach, czyli plecy, bicepsy, tył barku i osobno poświęcamy dzień na całe nogi.
Myślę, że zdecydowanie ciężar to jest rzecz, która jest najprostszą formą do progresowania, natomiast ja uważam, że powinniśmy pracować na różnym spektrum zakresu powtórzeń, więc uważam, że powinniśmy używać możliwie jak największych ciężarów na możliwie jak najbardziej zróżnicowanych zakresach powtórzeń. Czyli dajmy na to, że robimy sobie dwie rotacje treningowe, w których w jednej mamy nieco niższe zakresy powtórzeń, a w drugiej nieco wyższe zakresy powtórzeń i staramy się progresować na obu tych zakresach. Myślę, że jeżeli chodzi o osoby początkujące, tak jak na przykład mnie, to na początku swoją pierwszą masę robiłem bodajże chyba przez pierwsze w ogóle 2 lata trenowania. Zalałem się dość mocno, bo pamiętam, że kończyłem chyba swój pierwszy okres masowy z wagą prawie 88 kg, a okres redukcyjny, moja pierwsza redukcja zakończyła się na deskach debiutów, gdzie ważyłem 67 kg. Uważam, że nie był to zmarnowany czas. Uważam, że gdybym robił troszkę więcej okresów redukcji i masy, a nie tylko dwuletnią masę, prawdopodobnie ta sylwetka wyglądałaby zdecydowanie lepiej. Natomiast u osób początkujących myślę, że nie do końca zwracanie uwagi na trzymanie formy w zasadzie kratki na brzuchu i tak dalej przez cały rok jest optymalne. Myślę, że lekkie podlanie się nie jest absolutnie żadnym błędem, natomiast wpychanie w siebie kalorii na siłę nie jest też dobrym pomysłem, dlatego że raz, że zaburza nam to realne odniesienie tego, czy rzeczywiście budujemy czystą masę mięśniową, a dwa, że jest to też taka kwestia, że dochodzimy do ilości body fatu, który przeszkadza nam bardziej niż pomaga, jeżeli chodzi o na przykład dźwiganie ciężarów, ponieważ też nasza wydolność spada i ogólny performance na siłowni. U osób zaawansowanych, tak jak na przykład mnie w tym momencie, uważam, że trzymanie tego BF-u w ryzach jest zdecydowanie lepszym pomysłem, chociażby właśnie ze względu na kwestie zdrowotne czy kwestie ogarniania progresji na przestrzeni całego okresu masowego. Jeżeli chodzi o mnie, to uważam, że cardio jest obowiązkowe. Ja kręcę cardio cały rok, głównie ze względu na benefity zdrowotne, głównie ze względu na to, że tak jak mówiłem wcześniej, ja pracuję na różnym spektrum przedziałów powtórzeń, więc te powtórzenia wysoko powtórzeniowe, te serie wysokopowtórzeniowe też wymagają ode mnie sporo tlenu, więc raz, że jest to taka forma, w której Mogę sobie trzymać troszeczkę lepszą kondycję przez cały rok, a dwa, też uważam zdecydowanie, że lepiej jest zjeść odrobinkę więcej i przykręcić tą formę, ponieważ wszystko tak naprawdę rozbija się o kwestię bilansu energetycznego, więc w przypadku, w którym miał zbyt dużo kalorii do przejedzenia, prawdopodobnie rezygnowałbym z dużych ilości cardio, ale w momencie, w których nie mam problemów z tym, to myślę, że w okresie masowym kręcenie tych 20 minutek cardio może nawet pozytywnie wpłynąć na samą kwestię trawienia czy samą kwestię opróżnienia żołądka, więc jak dla mnie jest to rzecz obowiązkowa. Ja zdecydowanie cheat meal nie robię, przynajmniej nie takich zaplanowanych. Jeżeli chodzi o jakieś takie wyskoki od diety, to zdarza się to może raz, może trzy razy w ciągu roku, jak czasem gdzieś tam z żoną pójdziemy sobie coś zjeść lub zamówimy sobie jakiegoś burgera. Natomiast radykalna dieta to myślę, że w XXI wieku jest pojęcie trochę nietrafione, dlatego że mamy już taką dostępność do produktów, że tak naprawdę używanie produktów takich jak płatki śniadaniowe, jak kleiki wszelkiego rodzaju, sosy zero i tak dalej, pozwalają nam na tak dużo możliwości wariacji w tej diecie, że ciężko jest to nazwać dietą radykalną, więc jestem zdecydowanie za tym, żeby dietę trzymać sztywno, natomiast jestem za tym, żeby rotować produktami i żeby ta dieta sprawiała nam też w jakiś sposób przyjemność. Na pewno regeneracja i święty spokój to jest coś, na co bym w życiu swoim stawiał, ponieważ jestem taką osobą, która lubi zdecydowanie mieć święty spokój, lubi zdecydowanie siedzieć w domu, lubi zdecydowanie trzymać się w swoim małym świecie, więc jeżeli miałbym wybrać, ale nie rezygnować z niczego, to wybrałbym chyba zdecydowanie święty spokój i regenerację. Moja najgorsza partia mięśniowa na ten moment to myślę, że prawdopodobnie wciąż klatka piersiowa. Oczywiście nie mówię tutaj o takich rzeczach jak łydki, bo łydki to jest rzecz na tyle genetyczna, że pewnie wielu kulturystów mogłoby powiedzieć, że jest to ich najgorsza partia mięśniowa. Natomiast jeżeli chodzi o takie partie, na które mam wpływ, to zdecydowanie klatka piersiowa. I było to spowodowane po prostu latami bardzo kiepskiego trenowania tej klatki piersiowej. Poprawiłem ją tak naprawdę dopiero wtedy, kiedy odpuściłem z wszystkimi radami bardzo popularnych trenerów czy instagramowiczów, że tylko wolne ciężary są jakby tutaj rozwiązaniem na budowanie masy mięśniowej. Przerzuciłem się troszkę bardziej na ruchy na maszynach, nauczyłem się prawidłowo wzbudzać kontrakcję mięśniową w tej klatce piersiowej i teraz w tym momencie mogę już pracować i na hantlach, i na wolnych ciężarach, i na sztangach, na ćwiczeniach izolowanych, ćwiczeniach złożonych Zwał jak zwał, dobierzcie sobie dowolne ćwiczenia, a prawdopodobnie świetnie w nim poczuję klatkę piersiową i myślę, że to jest najważniejsze, jeżeli chodzi o rozwój danej partii i to jest też powodem, dla której dana partia u większości osób jest słaba, bo po prostu nie potrafimy jej prawidłowo aktywować, więc na ten moment klatka piersiowa. Moja najlepsza partia mięśniowa to zdecydowanie nogi i myślę, że jest to spowodowane tym, że od początku swojej przygody z siłownią wszyscy śmiali się ze mnie, że jestem przeciwieństwem typowego bywalca na siłowni, to znaczy ja zawsze uwielbiałem robić nogi. Powodem było to, że po prostu te nogi zawsze drenowały ze mnie duszę i wychodziłem z siłowni zmęczony niesamowicie, więc miałem takie okresy, gdzie potrafiłem robić po 16 serii siadów 4 razy w tygodniu, bo po prostu lubiłem robić ciężkie treningi i zawsze gdzieś tam te nogi bardzo ciężko trenowałem, a w związku z tym, że z klatką piersiową i z górą ciała miałem większe problemy, jeżeli chodzi o czucie mięśniowe i tak dalej, nie do końca lubiłem robić tą górę, to często zdarzało się nawet tak, że tą górę gdzieś tam odpuszczałem właśnie na rzecz tego, żeby robić nogi. No i tak przez lata wyszło, że te nogi, mimo tego, że teraz mam problemy z kolanami i nie zawsze mogę okres masowy przepracować na tych nogach tak, jakbym chciał, cały czas dominują w mojej sylwetce, więc zdecydowanie stawiam na nogi. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że odpowiedzi na pytania w jakiś sposób przybliżyły moją osobę. Zapraszam Was oczywiście do zostawienia komentarzy na dole pod tym filmem. Zachęcam Was oczywiście do subskrybowania tego kanału, zostawiania łapek w górę lub łapek w dół. Zapraszam Was oczywiście do sklepu Muscle Power i do używania mojego kodu rabatowego, a ja tymczasem uciekam. Trzymajcie się i cześć!